Kandyduję do Sejmiku Województwa Lubelskiego z powiatów łukowskiego, bialskiego, parczewskiego i radzyńskiego. Północna część Lubelszczyzny zasługuje na znacznie więcej, zasługuje na mocną reprezentację, ponieważ większość środków unijnych, które obecnie znajdują się w naszym województwie, kierowane są na Lublin. Musimy to zmienić. Musimy przeznaczyć środki na drogi, które szczególnie do Łukowa są w katastrofalnym stanie. Musimy przeznaczyć środki na służbę zdrowia, na szkolnictwo. Tutaj mieszkam, tutaj się urodziłem i tutaj żyję. Na co dzień pracuję z ludźmi pochodzącymi z tych okolic. Wiem, jakie są ich problemy i wiem, jak samorząd lokalny może pomóc w ich rozwiązaniu. Najważniejsza w rozwoju lokalnym jest gospodarka. Jeżeli o nią zadbamy, jeżeli pozwolimy ludziom się rozwijać, budować firmy, płacić uczciwe podatki, spowodujemy, że ludzie w moim wieku przestaną stąd wyjeżdżać, a może nawet będą chcieli tu wrócić. Spowodujemy, że nowe, ciekawe firmy będą chciały się tutaj budować. Nasze powiaty słyną z silnych przedsiębiorców, którzy już niejedne kryzysy przeżyli. Od zawsze ludzie pokolenia mojego taty powtarzają, że polityka oby nie przeszkadzała. Jestem innego zdania. Jestem zdania, że polityka dorosła już do tego momentu, że powinna pomagać. Musi pomagać, musi pomagać rozwijać ten teren, musi pomagać rozwijać nowe miejsca pracy, musi ściągać nowe branże i pozwalać młodzieży stąd szukać tutaj zatrudnienia. Czy spełnię wszystkie punkty zawarte w moim programie? Nie wiem. Będzie o to trudno, ponieważ tych punktów jest dużo. Jedyne, co mogę Państwu obiecać, to to, że będę na pewno walczył o nasz region, walczył o nasze drogi, walczył o naszą gospodarkę i robił wszystko, żeby nasz region rozwijał się jak najmocniej. Proszę Państwa o głos, proszę Państwa o wyjście 16 listopada z domu i zagłosowanie. Dziękuję bardzo. Adam Zdanowski. Lista numer 1, pozycja numer 3.